Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w 133 odcinku z LEGO Star Wars Saga Skywalkerów. I tak na samym początku tylko sprawdzimy sobie, ile jeszcze mam do zrobienia na tej planecie. I na tej planecie mam do zrobienia tylko 3 questy jeszcze, okej, i ona będzie ukończona na 100%. A gdzie są te questy? Mamy gdzieś je widoczne w ogóle? Tu nie ma żadnego, tu jest tylko jeden quest. Okej, więc ten quest będziemy mogli sobie robić i uciekamy z planety. Ale to nie w tym odcinku raczej, bo w tym odcinku robimy sobie poziom. To było takie tylko sprawdzenie. Idziemy do Zemsta Sithów, czyli to jest część trzecia i barbarzyństwo. I w tym poziomie mamy do zdobycia, uwaga, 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 dwa kyberklocki za monety, 5 mini zestawów, czyli jeden kyberklocek za mini zestawy i dwa wyzwania poziomów do ukończenia i za to mamy kolejny kyberklocek. I tak się wszystko nazbiera, gra swobodna oczywiście, tak. I oczywiście liczymy na to, że będę mógł pominąć scenki, które nam się pojawią, bo nie chce mi się na nie czekać, ich oglądać. My już to oglądaliśmy raz na trybie fabularnym.
Witaj, młody Jedi.
Mogę to pominąć? Nie mogę pominąć.
Chciałbym założyć w mieście bazę wypadową do poszukiwań generała Grievousa.
Ech. Najgorzej.
On jest tutaj.
A, tu jest generał Grievous.
10. poziom.
Okej.
Tysiące droidów bojowych.
No dobra. Dzięki za taką informację, to rozwiążemy.
Wezwij wsparcie.
Znaczy już to oglądaliśmy, co nie? W sumie, więc głupia jest moja reakcja na to. Ale będziemy się z generałem Grievousem mierzyć. Mhm. Będzie trzeba cię, kolego, pokonać teraz. O, dokładnie. Witam, witam. Generał Kenobi, dokładnie. I to jest Rex? Nie, to chyba nie jest Rex, bo kojarzę jednego Rexa, był taki. No, <laughs> niesamowicie, pojedynek taneczny, tak, humorek Lego. Ale my już to widzieliśmy, dlatego mnie to irytuje, bo po prostu irytuje mnie fakt, że nie mogę pominąć tych misji ani trochę. Tam z tyłu w ogóle idą jakieś droidy, czy jest walka, okej. Pokaż, czy to jest generał Alex?
Wydaje mi się, że mówi o panu.
A, Komandor Cody.
Tak.
Komandora Cody'ego też kojarzę. Zanim to sprawdźmy sobie, jakie mamy do zrobienia misje tutaj. Czyli wchodzimy sobie w wyzwania poziomu. I pierwszym wyzwaniem poziomu jest pokonanie 5 droidów bojowych, 4 Magna Guardy i 5 super droidów bojowych, ani razu nie ginąc. Ok. A tutaj mamy do zrobienia: podczas gdy Grievous czeka na górze, weź go z zaskoczenia, atakując ze ścieżki dla łowców nagród. Okej, to potem, a tu co było? Pokonanie 2 Magna Guardy używając blastera. Czym są Magna Guardy? Nie wiem. A dobra, zaczynamy od pokonania Grievousa, no bo kamera jest popsuta, w sensie pokazuje mi na niego, więc najpierw musimy go zbić troszkę, jasne, tym się zajmiemy.
Chodź tu, Grievous. Już połowa HP została ci zbita. No i zdobyliśmy dwa kyberklocki za monety. Fajnie, fajnie, fajnie. Niszczymy cię. Po prostu zniszczyliśmy cię totalnie, prawie. Unik. Dobra, a i tak mnie trafił, no trudno się mówi. Chodź tu. Cyk, cyk, cyk. No już prawie, prawie, prawie. I cyk. Dobra, pierwsza tarcza została mu zbita i teraz będziesz uciekać, czy co będziesz robić? Miejmy nadzieję, że uciekać i dasz mi chwilę spokoju. I pozbyliśmy mu się pierwszej ręki, dobra. Ucieka, ucieka. Teraz musimy poszukać droidów troszkę do pokonania. No idź tam do góry, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie interesujesz mnie w tym momencie ani trochę, kolego. I nie mów, że mnie tu tepło. Nie tepło mnie tu, dobra. Nie interesujesz mnie ani trochę, ja muszę pokonać tak. Te droidy chyba. Te super droidy też trzeba pokonać. Cyk, cyk. I czym są te magna coś tam? Nie wiem. Cyk. Cyk, gdzieś tutaj może są te magna coś tam? Nie ma ich. Okej, ciekawe czy to się liczy. Dobra, pokonajmy jeszcze paru ich, żeby nie było. Cyk, cyk. Dobra, jeszcze z dwóch sobie pokonajmy tutaj. Raz, dwa i trzy. Dobra, powinniśmy mieć to zaliczone. Jeszcze te magna coś tam. Okej, chodź tu, komandorze Cody, zobaczymy co tu możesz zdziałać.
To będzie łatwe.
Użyjmy tego. Ty, ja nawet chyba tego nie używałem, jak robiliśmy tryb fabularny. Tak mi się wydaje. Pomiń to. No pomiń. Dobra, zrobione. Teraz możemy wspiąć się wyżej. Ja to robiłem, czy ja tego nie robiłem? Ty, bo nie wiem, nie pamiętam. Co? Co tu się stało?
No już, Kenobi, stać cię na więcej.
Tu jest jakaś... A, czekaj, musimy tego użyć chyba. Użyjmy to, dobra. Weźmy sobie, przejdźmy tędy. Aha, fajnie, że ty jesteś obrócony, nie możesz na to wskoczyć. Jesteś tak genialny, że ciężko ci się obrócić. Dobra, doskoczmy do tego, nie mogę do tego nawet doskoczyć. Fajnie. No nie, no nie tak, dobra. Te postacie są po prostu głupie, miałeś się mieczem zaczepić. Dobra, zgnieć. Okej, szybko, szybko, szybko. Lecimy tu, i tu, i tu, i tu, dobra, dobra, dobra. Czekamy i szybko, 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 szybko. Dobra, jesteśmy tutaj. Co nam to dało? Skok. I skok możemy zrobić. I możemy zrobić skok tu. I po linie gdzieś zjeżdżamy i... O, jestem przy mini zestawie. Myślałem, że nic nam to nie dało. Dobra. Mamy mini zestaw.
To dopiero wymyśl.
Pięknie, dobra. Udało się. No właśnie, my tędy nie wchodziliśmy, dobrze pamiętam. A stąd możemy na przykład zniszczyć to. Cokolwiek to jest. Nie wiem, stąd coś w ogóle można zrobić. O, możemy przyjść tędy. Dobra. I jesteśmy już w tym miejscu. To jest jakiś droid do pokonania również. Chodź tu, droidziku. Ty, tam jest jakaś armia do pokonania.
Tam jest spora armia. A nadal nie wiem, czym są ci man coś tam. Man coś tam, może to są ci z tej planety... Której planety? No z tej ci ze skrzydłami, o, te robale takie. Czekaj, to może jest droga dla łowców nagród? Może tak? Tak by to wyglądało w sumie. Tu mamy coś do porobienia? No nie wiem. Ten Cody by musiał tu zaraz przyjść. A dobra, my na razie się zajmiemy. Ty, tu jest jakiś statek latający. Ja muszę go pokonać, zestrzelić. Czekaj, może muszę wejść do tego... No jak mówiłem, będzie trzeba wejść do tego działka. Sorry, trochę mi dysk wywaliło. No i musimy ustrzelać chyba jakieś samolociki tutaj. Tak? Czy nie? O, tu był jakiś. Dobra, trzymajmy to. O, jest tu, ale tu ma mały zasięg. Dobra, chodź tu. Jeden z pięciu. Tam jest drugi, trzeci. Dobra, no mały zasięg to ma obrotu w ogóle. Dobra, poczekajmy na jakieś jeszcze. Tu leci samolocik. Chodź, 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 chodź. Jest? Dawaj go. No, ej, nie mogę ich trafić, widzicie? Nic nie mogę z nimi zrobić. Dobra, chodź, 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 chodź. Tu, tu. Dawaj. Nie, nie mogę ich uderzać po prostu. Nie wiem, może ty? O, 2 na 5. 2 na 5 mamy, fajnie, fajnie, fajnie. Ty jesteś wolniejszy, dobra, 3 na 5. 4, o, ten dostał kawałek damage tylko, 3 na 5 już mamy. Tu jest 4 na 5. No te są szybsze, nie mogę nadążyć, bo nie mają takiego kąta obrotowego te statki, te działka. Mogę dosłownie takie małe kółeczka tylko kręcić. Dobra, jeszcze taki wolny może jeden. Tu, ten. Ten tu? Nie. Ten tu może. O, ten. Dawaj, dawaj, dawaj. Prawie. Tam jest na dole jakiś też. O, jest ten wolny, ten wolny. Dobra, udało się. Zdobyliśmy mini zestaw. Jakimś cudem się udało. Fajnie, fajnie, fajnie. Idziemy i zbieramy go sobie od razu. Cyk, zdobyliśmy.
Ja cię uleczę.
Drugi mini zestaw. Teraz idąc dalej, tam są kolejne mini zestawy gdzieś. Dobra, tu pod tym są jakieś na pewno. Więc sobie tu pójdźmy. O, tu jest coś do przecięcia. No tu jest fajna zabawa, wam powiem, ale na razie jej unikniemy. Na razie sobie podejdziemy tu i spróbujemy to przeciąć.
Drogi. Ja to zrobię.
No, dawaj, dawaj, dawaj. No taki większy kwadracik zróbmy, trudno się mówi. Stracimy trochę czasu. Wróć. Dobra, udało się. I zdobędziemy dzięki temu mini zestaw. Tak, tak, dobra. Trzeci mini zestaw.
Co my tu mamy?
Teraz musimy chyba iść tędy. Mogę? Nie mogę. To trzeba wyjść i przejść z drugiej strony w takim razie. Okej, więc wychodzimy i przechodzimy na drugą stronę. Tam też będzie trzeba coś zrobić. Cyk. Okej. Podchodzimy, bierzemy sobie ciebie. Albo nie, to bo już chwilkę graliśmy. Zamieńmy sobie ciebie na R5D4. Niech będzie.
Taki czerwoniutki Artu, okej, z taką śmieszną główką. I tutaj musimy oczywiście po prostu przytrzymać spację. Dzięki czemu coś się robi i powinniśmy dostać mini zestaw. A wlatuje taki ziomek z mini zestawem i mi rzuca. Dobra, fajnie. Dzięki koleżko za mini zestaw. I mamy czwarty mini zestaw zdobyty, został nam tylko jeszcze jeden. I oczywiście zostały nam te misje. Czy coś tam z generałem Grievousem zostało nam do zrobienia. I pokonanie paru ziomeczków. Możemy was pokonać, czy nie? A, nie możemy was pokonać. Dobra, wy jesteście tylko ozdobną częścią tego wszystkiego. Okej, ale za to wy nie jesteście ozdobną częścią, niech będzie. Tu mamy coś do postrzelania, ale tego nie robię. Tutaj wezmę sobie Rey. I tą Rey bierzemy wyrzutnię sieci, wyrzutnia sieci, chodź tu.
Dam sobie radę sam.
Wskakujemy na to, do góry, do góry, do góry. Ale szybko się poruszasz.
Na Jakku bez przerwy trafia na takie rzeczy.
Oj, tu muszę użyć generała Huxa znowu, no czemu on się nie zmienia nigdy? Ja chcę generała, sorry, kapitana Piveja. O, ten kapitan Piwej jakoś dużo się różni? No tak troszkę tylko. Dobra, chodź tu generale Piveju. Pomiń to. Dobra, jak ty tam wyglądasz? Widzicie? Demon. Demon. <laughs> On jeździ po prostu. On po prostu jeździ. On nawet strzelać nie może. Okej. Temu koledze już podziękujemy. Weźmy cię, wymieńmy na ciebie na przykład. No, kolega się ewidentnie zbagował. A, i tu muszę przejść jeszcze użyć tego granatu. O, teraz chodzi. Dobra, dobra, dobra. Czyli chodzi jednak, potrafi, potrafi. I tu powinien wypaść jakiś mini zestaw, dobrze kojarzę? Znaczy, no kojarzę, dobrze obstawiam? Tak, czy nie? Czekaj, a nie, tutaj musimy go zbudować. Dobra, budujemy go sobie i zbieramy. Mamy piąty mini zestaw dzięki temu. I teraz musimy się udać, jak to było opisane, jakąś drogą dla łowców nagród, aby co?
Dobra, pokażmy im, co dokładnie potrafi rebelia.
Jak to tam było napisane?
Tak, pamiętam takie rzeczy z czasów twojej młodości.
Musimy udać się o, Droid Semp Micro, okej, fajnie. Musimy udać się chyba tamtą drogą, aby coś tam zrobić. Tylko jak ja się mogę tam dostać? W taki jakiś normalny, sensowny sposób. Tu mogę coś pociągnąć na przykład. O, jest drabina, dobra. I może tu będą ci ziomeczkowie, których muszę pokonać, bo muszę pokonać jeszcze pięciu chyba takich dziwadeł. Nie, cztery takie dziwadła muszę chyba pokonać jakieś. Nie wiem, co to tam jest, ale zobaczymy, czy to na przykład nie będzie... Nie no, tu tego nie ma. Okej, tu jest Grievey. My ciebie, Grievey, zostawiamy. Na razie nic od ciebie, koleżko, nie chcemy. Tylko sobie skoczmy na to. I bierzemy łowcę nagród. Tak, dokładnie łowca nagród jakiś musi tu być. Jest wesel, może być.
Zaczynamy już.
Ehe, zniszczmy to sobie i teraz będę mógł wejść tutaj do góry również. I to nam co da? To da nam wejście do tego i może misję zrobimy w ten sposób jakoś. Nie wiem, jak miałbym zrobić misję dzięki temu, ale Ale co? Ale chodzi o to, że będę mógł tu do niego podejść? Chyba nie. Chyba jednak o to nie chodzi, że mogę do niego podejść.
Przynajmniej lepsze to od zatrucenia.
Dobra, przeczytajmy sobie jeszcze raz opis tej misji, tego wyzwania. Właśnie, muszę jakieś tam Magna Guardy pokonać i podczas gdy czeka na górze, Grievous czeka na górze, weź go z zaskoczenia, atakując ze ścieżki dla łowców nagród. To jest ścieżka dla łowców nagród? Zobaczmy, sprawdźmy. Cyk. I weźmy go tam, postrzelajmy. Coś mi to daje. On się broni. Dobra, dobra, dobra. To może nie o to chodzi. Może coś tu trzeba zrobić. Na przykład. Tu mogę hakiem się zaczepić, a tu nic nam nie daje. Tu coś mogę zrobić, czy nie w końcu? Chyba nie. Tak jak ja go mogę zrzucić. Dobra, zaczynamy.
Plusem bycia zmiennokształtną jest możliwość adaptacji do takich.
Nic nie mogę tu zmienić. Strzelamy sobie w tą tarczę i zobaczymy, co to da. Strzelamy, strzelamy, strzelamy. Cyk, załadowane zostało. I teraz coś tutaj ładuje. Odpina. A, i statki się obrócą, tak? Chyba chodzi o to, że statki się obrócą, więc pociągniemy za to E. I dzięki temu otwiera się to. I leci, leci stateczek. Siup, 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 siup. I go uderzył, ten spadł. Dobra, został zrzucony Grievous. I zobaczymy, czy tym razem mogę go uderzać z pistoletu. A, pewnie nie mogę. W sensie mogę, ale mało to znowu będzie bić. Klikamy sobie F, znaczy nie chce mi się klikać F, więc po prostu dajemy się zepchnąć. I go na siłę bijemy. Chodź tu. Cyk, cyk. Dobra, zaraz połowa zbita, tak? No chodź tu, chodź tu, chodź tu, koleżko. Dobra, połowa zbita już oficjalnie. I teraz, dobra, cała tarcza została mu zbita i teraz E czy Q? Obstawiam E, a jednak Q, jednak Q, klikamy Q i pozbyliśmy mu się drugiej ręki.
Jesteś chłopcem na posyłki.
No i teraz gdzie leci? Gdzie teraz lecisz, kolego? Teraz lecisz tutaj po tej ścianie. Okej. Ale my już się nauczyliśmy, jak to robić. Czyli bierzemy sobie łowcę nagród. Czekaj. Może... Gdzie jest łowca nagród Zamwesel? Nie ma Zamwesel. No dobra, to wymieńmy sobie na przykład ciebie na łowcę nagród jakiegoś i weźmy Leję. Leję przybranie ten. Okej, bo lubię tę postać, tej Lei. Naprawdę przyjemnie mi się nią zawsze grało. Czy jak się postacie zmieniało, tylko no tak się oczywiście zmieniało. Ja w jakiś dziwny sposób próbuję to zrobić. Okej. Jeden pokonany.
Musi być jakiś sposób, żeby go tutaj ściągnąć.
Trochę mało. Ale no dobra. No jest sposób. Idziemy sobie tędy. Dawaj, dawaj, dawaj. Teraz idziemy sobie tędy i omijamy tamto przejście po prostu. Do czego była mi potrzebna Leia? No w sumie nie wiem. Chodź tu.
Ucieka mi. Okej, są super droidy. Pokonujemy te super droidy. Zostały pokonane. Dobra. Aha, czy wcześniej nie powinno mnie tu być w ogóle, bo tych droidów tu nie załadowało. Okej, okej, okej. My nadal czekamy na dwóch tych ziomeczków, wiecie których, co nie? Tych obrońców, czy jak oni tam się nazywali? Strażników, jakoś tak. Okej, jest tutaj, możemy go bić? Nie możemy chyba. On nam ucina to. I zawala na dół, tak? A, nie, przejdziemy jeszcze na spokojnie, dobra. Bez żadnego najmniejszego problemu. A mogę tędy na przykład. A, nie mogę, prawie bym spadł przez to, że tak chciałem zrobić. No, oj. Dobra, zmiana postaci. Jednak idziemy po ścianie, chodź po ścianie. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
To moja specjalność.
I jesteśmy tu. Walka? Tak, będzie walka. Klikamy co? Kurczę, nic nie mogę klikać. Dobra, chyba mnie uderzył troszkę. A on ucieka teraz gdzieś. Gdzieś ucieka. Tu. A, tu uciekł koleżka. Dobra, bijemy go. Cyk, cyk, cyk. Dawaj go, zbijamy, zbijamy, zbijamy. F, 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 F. No, mogę tego nie klikać, już trudno. Już zacząłem klikać, niech będzie. I czy nam coś dużo... Nie, to nam nic nie daje dosłownie. Daje mi jeden atak, więc to klikanie F jest nieopłacalne, jak mam dużo HP. A jak widać, mam bardzo dużo HP. Cyk, niszczymy go. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, dawaj go. No, chodź, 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 koleżko. I została mu ostatnia tarcza zbita. Teraz tylko jeszcze Q czy E, teraz będzie E, jak nic, dobra, zgadłem. Klikamy sobie to E. I pozbywamy mu się ostatniej ręki. No i gdzie uciekasz teraz? Gdzie uciekasz? Tam uciekasz, no dobra, dobra. To sobie uciekaj i się tam pośmiej troszkę. Robisz nam tędy przejście, dzięki. I uciekniesz na górę, zrzucisz nam to, okej. A, i to są ci chyba ci bez umierania, których muszę zrobić, tak? Ci dwaj. Dobra, dobra, dobra. Więc was pokonajmy, muszę was pokonać nawet. Bardzo dobrze, jeszcze dwóch niech mi ich da.
Zdobędę przewagę wysokości.
Jeszcze dwóch tych muszę pokonać.
Będzie bez...
Przy okazji chodźcie droidy, pokonam was paru. Jeden, drugi, trzeci, tam czwarty, któryś z kolei. Jeszcze, okej, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch. Chodź. I ostatni taki mi został do pokonania. Gdzie się kryjesz?
Bardzo przepraszam, ale na nic się tu nie przyda.
Gdzie się kryjesz, ostatni koleżko? Tam, tam jest, tam jest, tam jest, dobra. Uderzmy go, cyk. I raz, i dwa. Dobra, i powinniśmy zrobić misję.
Nie zrobiliśmy misji. Czy tamte superdroidy się nie liczyły? No dobra. Niech będzie, powiedzmy, że to przecierpię. Śmigamy sobie teraz do góry. O, nie działa. No dobra, to jednak to oszukujemy, nie chce mi się tego robić. Bierzemy sobie Rey. Syk, bierzemy sobie wyrzutnie sieci.
Na Jakku bez przerwy trafiam na takie rzeczy.
Syk, syk. Opuszczamy to i Jeju, jak szybko się wspięliśmy do góry. Zamieniamy postać na przykład ciebie.
Niestety.
Używamy to, cyk. Dobra, teraz wchodzimy do góry i miejmy nadzieję, że tam u góry będą super droidy, które mogę sobie na spokojnie pokonać. Są, dobra. Syk, jeden. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie no, nie no, muszę go pokonać, muszę go pokonać, muszę tego droida pokonać. Uciekaj tam, no, uciekaj sobie, uciekaj. Nie mam zamiaru cię tykać nawet. Dawaj, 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 dawaj. Jest, powinniśmy misję zrobić. Nie, 5 powinniśmy ich zniszczyć, tak? A my zniszczyliśmy ich 4? Czekaj, tego nie robimy my. O, tam jest jeszcze jeden, dobra. Dobra, dobra, teraz powinno się udać, tak? Jest, zrobiliśmy misję, dobra, dobra, dobra. To było to przejście dla łowców nagród, więc możemy sobie tędy przejść. I jak tędy przejdziemy, to może coś się stanie. Nie wiem, jak mogę tego generała Grievousa stąd ściągnąć. Dzięki temu, że tu przyszedłem. Tędy. Generał Grievous. Gdzie on polazł? On polazł gdzieś.
Za mało zarabiam na takie coś.
No, za mało zarabiasz.
Zwłaszcza, że jestem wolontariuszem.
<laughs> No, tym bardziej jak jesteś wolontariuszem, to za mało, dobra. Tędy mogę iść. Nie wiem, jak tą misję zrobić. Wam powiem, że naprawdę. No. Nie mam pojęcia. Cyk. Chciałem tutaj do niego podejść i go uderzyć wtedy? Chyba wtedy o to chodziło. No nie, zepsułem, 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 no. Chyba miałem wtedy do niego tutaj podejść. No trudno. Czy jeszcze raz przeczytajmy sobie misję. Misję poboczną. Nie, to nie to. Wyzwania poziomu. Podczas gdy Grievous czeka na górze, weź go z zaskoczenia, atakując ze ścieżki dla łowców nagród. Czym jest ścieżka dla łowców nagród, tak w sumie? Bo nie podali nam nazwy. W sensie, skąd ja mam wiedzieć, czym ma być ścieżka dla łowców nagród? Jeszcze raz, zanim co mamy zrobić? Zanim... Podczas gdy Grievous czeka na górze, weź go z zaskoczenia, atakując ze ścieżki dla łowców nagród. No, tu był łowca nagród potrzebny. Tak? No dobrze pamiętam, tu był potrzebny łowca nagród. Więc to będzie jego ścieżka, tak?
Naprawdę nie wiem, nie wiem. Idziemy sobie do góry, idziemy, idziemy, idziemy. Jeszcze raz przemyślmy to, jak ja mogę do niego trafić. W jaki sposób mogę w ogóle go uderzyć. Tu, stąd mam go trafić, tak? Chyba o to chodzi, że muszę go stąd trafić. No, chodź. Dobra, to jest tędy. Ja mam skoczyć na to sobie jest tu. Cyk, cyk. No chyba nie. Chyba nie o to jednak chodzi. Tędy może da się jakoś tam wejść. Czekaj, to jest to. To jest ta konstrukcja. Tędy bym musiał iść chyba. Ech, trzeba coś tu wykminić. Trzeba coś tu wykminić na pewno. No bo nie będzie takie łatwe, żeby zrobić tą misję, ale uda mi się, uda mi się. Muszę ją zrobić po prostu. Koniec, kropka. Tędy. Dobra, tędy jakoś przejdę może? Nie przejdę tędy, to mi się jednak nie uda tego zrobić, żartowałem. Bo stąd go nie trafimy. Weźmy jeszcze sobie dla pewności a, nie mogę nawet łowcy nagród wziąć. Dobra, Chewbacca jakiś może go trafić. Cyk. Cyk, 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 cyk. No nie, nic się nie da z nim zrobić tędy. Jak mam go zaskoczyć niby z tej drogi? Co w tym takiego jest do zaskoczenia? Dobra, weźmy tego łowcę nagród. Cyk. Coś to zmienia? Nie, nic to nie zmienia. Dobra. To oznacza, że nic tam nie dało. Chodź tu. I lecimy tam, robimy sobie tą misję. Już dokończmy to, zobaczmy, czy może jeszcze jakiś etap będzie, w którym będę mógł to zdobyć. Bądź obstawiam, że raczej nie będzie takiego etapu. Dobra, weźmy sobie Kylo Rena, niech będzie.
Dobra, zrobię to.
Taki malutki sobie wytnijmy kawałeczek. Dzięki temu tu mamy coś do zrobienia, do zbudowania. Cyk, budujemy sobie tu, używamy teraz jakiegoś rebelianta, na przykład ciebie. Użyj to, pomiń od razu.
Wszystkie jednostki.
Zrobiliśmy sygnał.
Potrzebujemy wsparcia ogniowo z lata.
No i tutaj przylecą i go potraktują tym i on spadnie. I nie udało mi się zrobić misji. Ajajajajajajaj. Dobra, no trudno się mówi, co nie? Weźmy go, bije mu coś? No właśnie, z pistoletu dosłownie nic mu się nie bije, trzeba go bić z miecza świetlnego. A weźmy z Kylo Renem. Kylo Ren cię pokona. Koleżko, dawaj, dawaj, dawaj. Pokonamy cię już na spokojnie, zakończymy sobie ten poziom. I znowu nie zrobimy jednej misji, bo nie wiem, jak ją przejść. No szkoda, szkoda, ale trudno się mówi, co nie? Dawaj, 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 kończymy już z tobą. Musiałeś jeszcze zrobić ten atak, musiałeś, naprawdę. Chodź tu, cyk, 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 cyk. Dobra. I Q trzeba poklikać i koniec. Po tobie. Zostałeś pokonany. No.
Dobra, możemy to pominąć, oczywiście, że nie możemy pominąć tej scenki. Czemu miałbym ją pomijać? No, to tak, został pokonany, sobie tańczy i zatańczył w przepaść, tak?
Twój ruch.
Tak. Dobra, i myślę nad tą misją, jak możemy ją ukończyć. I może to była ta pierwsza faza jednak?
Co za barbarzyństwo.
Może za pomocą tej pierwszej fazy musimy to zrobić?
Komandorze, powiadom wojsko. Niech przejdą na wyższe poziomy.
Tak by mi się wydawało, no, że za pomocą tej pierwszej fazy trzeba to zrobić. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ten Cody chce nas zdradzić? Naprawdę? Czy wszyscy nas zdradzili wtedy? Cody nawet? Wszystkie klony nas zdradziły? Ej, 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 nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, naprawdę nie fajnie. Dobra, ale fajne jest to, że mamy podsumowanie poziomu. Niestety nie udało nam się ukończyć go na 100%. Barbarzyństwo. Monety zdobyliśmy, no ponad prawie 200 milionów prawie, z czego zdobyliśmy dwa kyberklocki i dwa wyzwania poziomu ukończyliśmy, mini zestawy 3-5, Droid Semp Micro, okej, fajnie, za to też dostaliśmy kyberklocek, to jakieś tam postacie. No i spoczko, spoczko. Więc co, w tym miejscu się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!